Okulary AR to żadna nowość, mimo iż na przełomie lat miałem do czynienia z Apple Vision Pro czy bardziej VR w postaci PlayStation VR 2 czy goglami od Valve, jestem świadomy obecności na rynku takich marek jak Xreal czy RayNeo. Ba, nawet mam w posiadaniu dedykowane modele od Ray-Bana, choć tam bardziej skupiono się na rejestracji wideo oraz robieniu zdjęć. Za ten segment tego typu elektroniki jest spory, dlatego kiedy napisał do mnie Asus z pytaniem: hej, chciałbyś zobaczyć nasze nowe okulary AirVision M1? Powiedziałem: kurde, czemu nie, skoro zawsze dajecie mi wolność słowa w materiałach, to można ludziom je przedstawić. No i tak minęło mi parę tygodni z dzisiejszym gościem odcinka, zatem zapraszam na wrażenia ze styczności z tegorocznym modelem okularów AR od Asusa w postaci AirVision M1, bo to bardzo specyficzny, dziwny, a zarazem ciekawy produkt z masą zalet, ale i też wad. Zatem zacznijmy od samego początku. Co w ramach opakowania dostajemy, a na pierwszy rzut oka wydaje się całkiem ok. Soczewki korekcyjne, dwa razy nakładki na nos, futerał łamane na etui, które moim zdaniem jest fajnie wykonane, kabel USB-C do USB-C w nylonowym oplocie, dodatkowo przeciwsłoneczne nakładki oraz ściereczkę do wycierania okularów, bardzo spoko. W teorii jest to wystarczający zestaw, aby móc rozpocząć zabawę oraz dla bardziej upartych normalną pracę na okularach. Sama jakość akcesoriów dołączonych do zestawu jest jak najbardziej na plus, w tym ładnie wykonane etui, ściereczka do czyszczenia czy kabel USB-C do USB-C, tak jak wspomniałem w nylonowym oplocie, a nawet te dwie pary nosków, bardzo spoko. Za to na pewno trzeba pochwalić producenta. Ba, nawet same nakładki przeciwsłoneczne wydają się ok, tak jak w normalnych okularach korekcyjnych, kiedy chcemy mieć okulary przeciwsłoneczne. Nie do końca można powiedzieć to samo o samym produkcie głównym. Ten jest wykonany z lekkiego tworzywa sztucznego, co z jednej strony jest bardzo spoko, bo sprzęt jest lekki i stosunkowo wygodny, tak z drugiej strony nie czujemy tutaj jakiegokolwiek odczucia segmentu premium. I nie zrozumcie mnie źle, nie oczekuję tutaj ciężkich i masywnych gogli pokroju Apple Vision Pro, bo tam była tragedia, jednak oczekiwałoby się czegoś bardziej, czy ja wiem, jakościowego. No ale to może być tylko moje czepialstwo, leżą stosunkowo spoko, choć jako osoba z wadą wzroku od 30 lat minus 2, minus 2,25 używanie tego typu okularów w okularach korekcyjnych jest wręcz nierealne. Zatem albo udajemy się do optyka w celu wyrobienia dodatkowych soczewek, co wiąże się z dodatkowymi kosztami, lub w moim przypadku wystarczyło założenie szkieł korekcyjnych, to załatwia sprawę i tutaj było ok. Choć ok i nie do końca ok. Bardzo ciężko jest dopasować ostrość do wyświetlanego obrazu, szczególnie w przypadku pracowania na macOS lub smartfonach z iOS oraz Androidem. Znacznie lepiej jest w przypadku komputerów z Windowsem, gdzie mamy możliwość dostosowania poszczególnych funkcji poprzez dedykowaną aplikację do AirVision, dającą możliwość personalizacji do pracy na okienkach czy grania w gry. To jest odczuwalna zaleta, a przynajmniej na Windowsie. Mimo to mi osobiście mimo wszystko brakowało dodatkowego systemu na okularach, aby móc dopasować ostrość z perspektywy samych okularów na każdym urządzeniu lub chociażby zarejestrować dla Was obraz z okularów bezpośrednio z poziomu urządzenia. Tutaj musiałem się opierać na rejestracji obrazu z samych urządzeń, do których okulary były podłączone. No dobrze, ale co w ramach produktu dostajemy na papierze i w teorii? Po pierwsze, co raczej już powiedziałem, to obsługa chyba każdego znaczącego OS na rynku, w tym macOS, iPadOS, iOS, Android oraz systemy dedykowane w postaci Windowsa oraz handhelda pokroju ROG Ally. Tak, producent w głównej mierze dedykuje te okulary do pracy na Windowsie oraz grania w gry na rogaliku, co dla mnie jest w pełni zrozumiałe. Jeżeli chodzi o samą specyfikację, rozdzielczość ekranu to 1080p, czyli 1920 na 1080, 960 na 1080 na każde oko. Częstotliwość odświeżania 72 Hz, choć zaznaczam tylko na Windowsie przy zainstalowaniu dedykowanej aplikacji, na każdym innym urządzeniu będzie częstotliwość odświeżania na poziomie do 60 Hz oraz pole widzenia 38 stopni. Mamy wbudowany mikrofon, który jest ok, i mamy wbudowane głośniki, które moim zdaniem są stosunkowo słabiutkie, czujnik bliskości oraz czujnik światła. Jasność szczytowa to 1100 nitów i pod względem jasności jest bardzo, bardzo, ale to bardzo ok. Jeżeli chodzi o wagę urządzenia, to tak jak mówiłem, jest leciutko, zaledwie 87 gramów. Główną funkcją okularów to przede wszystkim wyświetlanie obrazu przed oczami o maksymalnej przekątnej ekranu do 100 cali, co podczas podróży może się okazać niesamowicie komfortowe i wygodne do pracy na komputerze czy grania w gry. Natomiast tak jak mówiłem, najwięcej opcji personalizacji mamy na komputerach z Windowsem, czytaj wszelkiego rodzaju handheldach. Nie tylko ROG Ally, ale na każdym innym, gdzie ten Windows jest zainstalowany. Podłączenie AirVision pod wcześniej wspomniany macOS lub smartfony raczej ogranicza się do tego, co będziemy mogli ustawić z poziomu naszego urządzenia. Tutaj za sprawą braku dedykowanej aplikacji wystarczy połączyć się poprzez port USB-C do okularów i już mamy obraz.
Jednak tu także nie jest zawsze kolorowo. Tak chwilami miałem problem z łapaniem ostrości, a dodając do tego specyficzny ruch wraz z wcześniej wspomnianą częstotliwością odświeżania, cóż, trzeba się do tego przyzwyczaić. Jeszcze raz to powiem, 72 Hz na Windowsie po zainstalowaniu aplikacji, na każdym innym systemie 60 Hz. Samo pole widzenia, tak jak powiedziałem, jest ok, a ta szczytowa jasność lekko ponad 1100 nitów jest bardzo ok, natomiast jeżeli nie chcemy tej transparentności systemu, wystarczy, że nałożymy wcześniej wspomniane nakładki przeciwsłoneczne, to też może poprawić obraz. W praktyce okulary mają trzy funkcje: pracę na większym lub dodatkowym ekranie, granie w gry lub, mimo iż naczytałem się głupot, że nie da się oglądać filmów na VOD, to nie potwierdzam tego, macie możliwość oglądania komfortowo filmów w streamingu, niezależnie z jakiej platformy będziecie korzystać i to jest według mnie fajne i osobiście z tego najwięcej korzystałem. A dla użytkowników Samsunga fantastyczną rzeczą jest, że po podłączeniu okularów do smartfonów Galaxy od razu przełączamy się w tryb DeXa, co jest świetne i wygodne, bo mamy już po części pełnoprawny system, z którego korzysta się odczuwalnie lepiej niż ze standardowego Androida One UI w wersji aktualnie beta 8. Cena. Na początku nie było kolorowo, bo podczas debiutu w Polsce było to 3000 zł. Natomiast rynek szybko zweryfikował urządzenie i aktualnie jesteście w stanie je kupić w polskich sklepach, tak jak patrzyłem w polskiej dystrybucji, od 1799 do 1999 zł. Czy to dużo? Patrząc na to, co oferują, można byłoby rzec, że kurde, jest potencjał, jest szansa. No w cenie za 3000 zł ciężko byłoby polecić, natomiast kiedy ta cena spadła już o 1/3, liczę, że w kolejnych miesiącach producent poprawi te problemy wieku dziecięcego, bo tego typu sytuacje trafiają się w niemalże każdym urządzeniu. Zresztą przypomnijmy sobie pierwszego Galaxy Z Folda, jak wyglądał, a jak wygląda aktualny Z Fold 7 i najzwyczajniej w świecie myślę, że niektóre elementy można byłoby poprawić poprzez oprogramowanie, a niestety inne po prostu poprzez wydanie nowej wersji. Zatem co według mnie jest na plus, a co na minus? Na plus lekka i wygodna konstrukcja, prostota połączenia, wsparcie niemal każdego OS na rynku, fajny jakościowy zestaw w postaci etui, kabla, nakładek przeciwsłonecznych, nosków czy chociażby nawigowania poprzez panel dotykowy boczny, bo też o tym nie wspomniałem, wysoka jasność ekranu, szybki spadek ceny, co dla nas jest jak najbardziej na plus, a raczej największe możliwości są dedykowane dla fanów i użytkowników Windowsa. Na minus początkowa cena, jakość wykonania okularów, problem z ostrością, marniutkie głośniki, czy chociażby brak elektrochromatycznego przyciemnienia, a konkurencja to ma. Tutaj ograniczamy się do wcześniej wspomnianych nakładek przeciwsłonecznych. Zatem czy polecam? Zależy od użytkownika oraz systemu, na jakim pracujecie. Kwota około 1700 zł, czyli spadek, tak jak wcześniej wspomniałem, o około 1/3, wydaje się już znacznie lepsza niż 3000 zł. I tak dla największych gadżeciarzy, którzy są w stanie pogodzić się z problemami i bolączkami wieku dziecięcego, całkiem ok. Natomiast dla stanowczej większości osób raczej potraktujcie ten materiał jako ciekawostkę, jako gadżet, który sobie obejrzycie, przeanalizujecie i najpewniej po jakimś czasie zapomniecie. I jak wspomniałem wcześniej, potencjał jest, możliwości są, natomiast problemy wieku dziecięcego nie każdego przekonają do tego produktu i jestem w pełni tego świadomy i w pełni to szanuję. Nie przekreślam producenta, trzymam kciuki za wsparcie, rozwój, update, który, aby móc zdobyć popularność tych okularów, musi się pojawić. Tyle ode mnie na ten moment. A jak wy zapatrujecie się, moi drodzy, na tego typu okulary AR? Jaka kwota byłaby dla Was akceptowalna i czy tego typu okulary myślicie, że może być to przyszłość? Zamiast 100-calowych telewizorów zakładamy okulary i mamy przed oczami 100-calowy ekran. Na pewno taniej, ale czy lepiej? Zapraszam do kulturalnej dyskusji w komentarzach, a ja tymczasem dziękuję serdecznie, miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!